Warczą karabiny i dzwonią pałasze. To Piłsudski wyszedł w pole, a z nim chłopcy nasze, a z nim chłopcy nasze.
Wodzu, wodzu miły, przewódź świętej sprawie i każ trąbić trębaczowi, gdy staniem w Warszawie, gdy staniem w Warszawie. Wtedy wszystkie dzwony krakowskie zadzwonią, a kolumnie Zygmuntowskiej Tatry się pokłonią, Tatry się pokłonią. A kolumnie Zygmuntowskiej Tatry się pokłonią, Tatry się pokłonią.
Gdy staniesz w Warszawie, wodzu strzelcze szary, podepcz nogą z ostrogami butę carskiej Mary, butę carskiej Mary.
Gdy staniesz w Warszawie, w tym królewskim grodzie, to poleci na rozprawę, co jest sił w narodzie, co jest sił w narodzie.
Wisłą wieść poleci falami jasnymi, że nie będzie już Moskali na piastowskiej ziemi, na piastowskiej ziemi. Że nie będzie już Moskali na piastowskiej ziemi, na piastowskiej ziemi.
Witam Was z cmentarza Legionistów w Łowczówku. Tak się złożyło w tym roku, że ze względu na koronawirusa nie możemy tu się spotkać, jak robiliśmy to już tradycyjnie od lat o tej porze, aby uczestniczyć w ślubowaniu uczniów klas pierwszych naszej szkoły. Mówię naszej, ponieważ całe życie zawodowe w niej spędziłem, a więc szkoły, która nosi imię bohaterów bitwy pod Łowczówkiem. A więc tych, o których śpiewacie w szkolnym hymnie. Tu przyszli na pole Łowczówka bagnetem o Polskę się bić.
Kim byli ci, którzy tu przyszli bagnetem o Polskę się bić? Byli to Polacy. Jeden z naszych romantycznych poetów, Wincenty Pol, w pieśni o ziemi naszej napisał: W krwawym polu białe ptasze, poszli na bój chłopcy nasze. No więc tu na bój poszli chłopcy nasze. W tym sensie, że Polacy i w tym sensie, że młodzi. Dość powiedzieć, że spośród 128, którzy tu zostali na zawsze i spoczywają w tych grobach, najstarszy liczył 31 lat, a najmłodszy 16 i był uczniem gimnazjalnym, a więc mniej więcej w waszym wieku. Ilu ich było? Według różnych źródeł na pewno od 1600 do 2400. Byli tutaj jako oddział wojskowy. Pierwszy oddział wojskowy, który został stworzony po klęsce Powstania Styczniowego przez Józefa Piłsudskiego, czyli pierwszą brygadę Legionów. Oni tu otrzymali zadanie uwolnić te wzgórza, które są przed nami, od Rosjan i utrzymać je, co zresztą wykonali z nawiązką. Z tym jednak, że jak już powiedziałem, kosztowało to życie 128 młodych ludzi. Te wydarzenia krwawe, które się rozegrały tu pomiędzy 22 a 25 grudnia 1914 roku, przeszły do historii jako bój pod Łowczówkiem. Z punktu widzenia całokształtu działań wojennych w czasie I wojny światowej, ten bój tutaj był zaledwie epizodem. Epizodem, ale dla nas Polaków ważnym, ponieważ wpisał się w ciąg walk narodowo-wyzwoleńczych, które miały prowadzić i doprowadziły do odzyskania niepodległości, ale na to trzeba było jeszcze czekać.
Tu, w tym miejscu, na tym cmentarzu właśnie są groby żołnierskie. I to miejsce jest najbardziej właściwe do złożenia ślubowania przez uczniów szkoły noszącej to imię. W obliczu grobów nie rzuca się, a przynajmniej nie powinno się rzucać słów na wiatr. A zatem jest to symbol, ale jest to jakaś obietnica. Obietnica czego? Tego, że będziemy pamiętać, bo to im jesteśmy winni. W hymnie szkoły są też takie słowa: my wasi dłużnicy. Tak, dłużnicy. Ten dług to jest to, że możemy żyć w Polsce wolnej, że oni swoim wysiłkiem zbrojnym, a także najwyższą ceną, ci, którzy tu leżą, za to zapłacili. I za to należy się im szacunek i pamięć. Nasza noblistka napisała: umarłych wieczność dotąd trwa, dokąd pamięcią się im płaci. I my właśnie powinniśmy im płacić pamięcią, bo pamięć ocala. A zależy nam właśnie na tym, żeby o Łowczówku pamiętać. I dlatego z tej okazji zwracam się do was, żebyście wy także pamiętali i przekazali innym, że jest tu taki cmentarz, że na nim leży wielu młodych ludzi, którzy zdecydowali się powiedzieć niewoli nie i zapłacili za to najwyższą cenę. I dlatego do Łowczówka przychodzimy i powinniśmy przychodzić. A na pytanie dlaczego odpowiadajmy po prostu, bo tu na bój poszli chłopcy nasze, na śmiertelny o Polskę bój.
Siedział święty Piotr przy bramie o rety, czytał se komunikaty z gazety. Wtem ktoś szarpnął bramą złotą, pyta święty klucznik, kto to?
Leguny, my z frontu leguny.
Czyż nie znacie niebieskiego zwyczaju? Jak leść można bez przepustki do raju?
Znamy, znamy, lecz tu pustki, więc nas puść choć bez przepustki. Leguny, my bidne leguny.
Przód do czyśćca iść musicie w ogonku, Tam wybielą was jak płótno na słonku.
Byliśmy już w czyśćcu, byli, całkiem nas tam wybielili. Leguny, my czyste leguny.
Więc mi zaraz marsz do piekła sekcjami. Niepotrzebny tu ambaras mam z wami.
Byliśmy już nawet w piekle, ale tam gorąco wściekle. Leguny chcą raju, leguny.
Miał staruszek gust wyrzucić tę bandę, że się tak do nieba pchają na grandę. Wąsem ruchał i brodą ruchał, ale się nie udobruchał.
Leguny czekały, leguny.
Spostrzegł Pan Bóg, że Piotr Święty coś knowa, więc odzywa się do niego w te słowa. Bądźże z wiary, puść ich, Pietrze, bo pomarzną mi na wietrze.
Leguny, kochane leguny.
Chodźcie, chodźcie, mnie was tutaj potrzeba, by nie wleźli bolszewicy do nieba. Niechaj wiedzą syny czarcie, że przy bramie tu na warcie
Leguny są polskie leguny.
I uczynił z nich Piotr Święty załogę i wypłacił im redutom za drogę.
A gdy złożył cel Piotrusia z aniołkami husia siusia, leguny tańczyły, leguny. Husia, siusia, husia, sia.